Niech ktoś pójdzie tu prawo. A my sprawdzimy drugą.
O, są, jest kontakt, kontakt. pięć, cztery, trzy, gostek.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No tam, no, no,
Buty,
Yy, Buzdykon, buzdykon.
strzelaj.
buty, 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 buty. O kurwa, to nasi, to Polacy, do wyjebania, do, do wyjebania, co to ma znaczyć?
Od lewej.
Wjeżdżajcie,
Napierdalać, kurwa,
Polacy,
wjeżdżajcie, wjeżdżajcie.
strzelać do Polaków, strzelać,
dawać, dawać.
Wjeżdżajcie,
kurwa, do
Polaków trzeba dwa razy mocniej,
wjeżdżajcie.
Polaków.
dawaj. Na pełnej.
Polacy?
Trzy, dwa, tera, kurwa, tera.
No enemies, no enemies, kurwa.
Na trzy,
Wypłata, wypłata,
Buty, buty.
na trzy, uwaga, tera.
kurwa.
No to jazda.
Dawaj, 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 dawaj.
Healera trzeba zajeżdżać, zajeżdżamy healera, zajeżdżamy healera.
Dlatego... E, Spręża, uwaga!
Dobra, sprężył, a nikt nic nie zrobił, pozdro.
Pięknie. Dawać, dawaj, dawać, walimy na łeb.
To niezła sprężara, kurwa.
Ptaka, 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 ptaka. Zero zatrzymywania się, kurwa. Ptaka, ptaka, fejru, fejru do wyruchania, fejru do wyruchania, a hura!
Padł jeden.
Kurwa, wszystkich, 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 idźcie dalej, idźcie dalej, bijcie, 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 oni tu stoją jak pizdy, jak pizdy, jak pizdy!
Dawaj tego tanka, dawaj tego.
Jezus Maria, ale pizdy, dawaj! Troksu, nie wyjeb się, bo